Ale najbardziej przerażające jest to, co jest odpowiedzią na pytanie, dlaczego wam tak odbiło. Dlaczego wam tak odbiło? Odpowiedź na to pytanie jest bardzo prosta. Jesteście niesamowicie niedojrzali, naiwni, infantylni. Taki obraz tych ludzi, ministrów polskiego rządu, wyłania się z tych taśm, infantylnych ludzi. Jaki człowiek co drugie słowo używa słowa kurwa? Jaki człowiek?
Panie pośle,
Ja tylko cytuję ministrów.
ale nie na mównicy i nie w Sejmie.
Niedojrzały młodziak złapał peta, biegnie w krzaki, pali papierosa i przeklina co drugie słowo, żeby dodać sobie znaczenia. To jest ten poziom infantylizmu nieprawdopodobnego. Dyskusje o męskim przyrodzeniu i tym podobne osobiste wycieczki. Co to jest za kwalifikacja do czego? W Brukseli, w Europie, gdzie? Jaki to jest poziom? Czy zobaczcie naprawdę siebie? Kim dzisiaj jesteście po tych 7 latach rządu? I więcej, jakie państwo zostawiacie?